Dzień dobry, Jakub Kozłowski, portal K I dwadzieścia cztery Info. Dzisiaj wyjątkowo bez mikrofonu. Drodzy mieszkańcy Inowrocławia, podczas spaceru z psem po naszych inowrocławskich solankach, na którym właśnie jestem, zauważyłem, że bardzo mało jest tych psich pakietów, wiecie o co chodzi, tych pojemników, z których można brać woreczki i posprzątać po swoim pupilu. Ale nie tylko w solankach, ale nie tylko w inowrocławskich solankach. Zauważyłem, że w ogóle w naszym mieście, a przynajmniej na osiedlu Rąbin, mało jest tych psich pakietów, z których mieszkańcy mogliby korzystać, no żeby posprzątać po swoim pupilu, co jest ważne, nie ukrywajmy, tym bardziej w mieście uzdrowiskowym. Dlatego w tej roleczce zaznaczyłem i byłem w tych miejscach, w których wydaje mi się, że fajnie by było, gdyby takie pakiety się pojawiły. Zobaczcie sami. A też jeśli jest okazja, fajnie by było, gdyby psie pakiety były regularnie napełniane woreczkami, bo czasami jest tak, że niektóre psie pakiety są puste tydzień, bo jednego dnia mieszkańcy wybiorą wszystko, albo jeden mieszkaniec wybierze wszystko. No niestety są puste, więc to też by było fajnie, gdyby można było ten temat poruszyć. A wy co o tym sądzicie? No i czy macie jakieś miejsca, w których szczególnie ich brakuje? Piszcie koniecznie w komentarzach i widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!